Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Z nami poranny gość Radia 90. Dzisiaj Henryk Mercik, miejski konserwator zabytków w Rybniku.
Witam pana, witam państwa.
Dzień dobry, witamy wszystkich. No i witamy tych, którzy handlują między innymi na rybnickim deptaku, bo o nich dzisiaj będzie mowa. Dwa mandaty, panie miejski konserwatorze zabytków. Dwa mandaty trafiły w ręce przedsiębiorców, którzy nie dostosowali się do wymogów uchwały o parku kulturowym. O co poszło? Zna pan szczegóły?
Znaczy, ja szczegóły znam, tak, natomiast zanim powiem, o co poszło, no chodzi o nieprzestrzeganie przepisów, ale prawa miejscowego, którym jest uchwała o utworzeniu parku kulturowego, ale tak naprawdę biorąc pod uwagę skalę parku, bo to jest dość rozległy park kulturowy, biorąc pod uwagę skalę naszych działań, na przykład skalę spotkań, skalę opinii dotyczących chociażby reklam, tak? Bo nie tylko reklama to park kulturowy, to myślę, że jak na pół roku działania parku kulturowego dwa mandaty, każdy na 100 złotych, to porównując chociażby z innymi miastami, to jest bardzo mało. Uważam, że nie, to znaczy temat jest, panie redaktorze, natomiast troszkę to jest tak, że to jest burza w takiej szklance wody, ale no nie do końca, nie?
Chce pan powiedzieć, tematu nie ma, co to dwa mandaty, ale ja odwracam. <laughs> Ale ja... Tak, no właśnie, bo
Dlatego, że my się też uczymy, no dokładnie.
diabeł tkwi w szczegółach i uczmy się na tych dwóch przykładach. Zatem o co poszło? Dlaczego dwóch handlowców zamiast prezent od Straży Miejskiej, życzenia wesołych świąt otrzymują mandaty za to, że
Ale oni otrzymali prezent, bo to nie na tym polega, że ten mandat, że Straż Miejska, bo zasada jest trochę inna. Tak naprawdę mamy pracownika i to nie jest ktoś, kogo żeśmy pozyskiwali z zewnątrz, tylko to jest osoba, która przyszła z innego wydziału, pan Kamil Styga, doświadczony bardzo pracownik, jeśli chodzi o systemy informacji wizualnej i tak dalej, fachowiec.
jemu towarzyszą strażnicy miejscy. Dobrze rozumiem, tak?
Tak, to jest człowiek, który zajmuje się parkiem kulturowym i on nie jest od tego, żeby karać, ale on jest od tego, żeby rozmawiać, żeby doradzać i absolutna większość rybniczan i rybnickich przedsiębiorców, którzy mają cokolwiek wspólnego z parkiem kulturowym, z tego korzysta. I nawet do tego stopnia, że myśmy długo myśleli nad tym, jak to zrobić, bo skoro mamy prawo miejscowe, to jednak musimy egzekwować, to jednak musimy kontrolować.
Tak, wy...
Ja tylko dokończę. I wpadliśmy na taki pomysł, że nie będziemy wzywać nikogo do nas, tylko pan Kamil raz w tygodniu po prostu przejdzie się na taki spacer intensywny po parku kulturowym, żeby zobaczyć, co się dzieje. No i towarzyszą mu nie że strażnicy, tylko dwie miłe strażniczki, to też jest tak, żeby było nieopresyjnie. Natomiast nigdy nikogo nie karzemy mandatami, jak to się mówi po śląsku, od szlagu, tak?
Mhm.
Tylko najpierw jest rozmowa, najpierw jest pouczenie i najpierw jest wskazanie tego, co jest źle. I większość tych, z którymi rozmawiamy, reaguje na to pozytywnie, no albo po prostu wskazuje nam, że przydałyby się też pewne jakieś zmiany czy korekty.
I w dwóch przypadkach trafiliście na opór, ja rozumiem, tak?
Natomiast nie wszyscy. No tak to wygląda, tak, tak.
I co było przedmiotem sporu? Potykacz.
Tak, to jest jeden przedmiot sporu, potykacz, ale to powiedzmy, że trochę już tu rozeszły się nasze drogi, dlatego że część przedsiębiorców, no właśnie,
Wyjaśnijmy słuchaczom, bo część może być niezorientowana. Chodzi o reklamy tak zwane ruchome, które dzisiaj są na celowniku pana Kamila, jak dobrze rozumiem, i pań strażniczek, niezwykle miłych, jak pan twierdzi. Ta reklama ma być w pewnym porządku. Mówimy dzisiaj o reklamie ruchomej, tak? Pewne rzeczy są dozwolone, a właściwie są niedozwolone w większości.
powiem tak, myśmy zaczęli,
I wróćmy jeszcze, panie konserwatorze, do tych dwóch przypadków rybnickich. Co nie było nie tak?
znaczy no, pierwszy przypadek to pan redaktor już sam wie, tak,
No wie, próbuję się dowiedzieć, dopytać.
to jest tak zwany potykacz i do tego zaraz wrócę. Drugi przypadek to jest przypadek dość banalny, tak, to jest wystawianie towaru na deptak poza sklep, prezentowanie towaru poza sklepem, towaru, który jest sprzedawany. No nie jest to dozwolone. Możemy to robić w taki sposób na targowisku, tam to jest przyjęte, natomiast tutaj są równe zasady gry, bo jeżeli,
A jaki to był towar? Czy to był manekin?
no więc była to odzież na manekinie, tak, to nie jest manekin do sprzedania, tylko odzież prezentowana na manekinie i były to ozdoby choinkowe, które były prezentowane do sprzedaży. Panie redaktorze, nie ma takiej możliwości, dlatego że jeżeli wystawia sprzedawca, który ma lokal, to za chwilę będziemy mieli powrót do przeszłości i będziemy mieli stoiska z różnego typu towarami wystawione przed elewacjami. Skończy się to skargami, które były, dlatego że ten, który lokal wynajmuje, płaci więcej, bardziej się stara. Ten, który wystawiłby stoisko, ladę, zwyczajnie jakiś leżak, nie wiem, cokolwiek i handlował na deptaku, no ma wtedy większe szanse na większy zarobek i
Czyli 100 złotych mandatu za wystawienie manekina ubranego, który miał na sobie... Nie?
nie, panie redaktorze, i wystawienie towaru, za wystawienie towaru.
Nie? Na manekinie. Dobrze.
I nie tylko, bo to pani to zredukowała być może do tych manekinów, ale tak nie było, proszę mi wierzyć.
I z panią były prowadzone rozmowy. Także to nie jest tak, że ktoś przyszedł i powiedział, no 100 złotych. Natomiast co do potykaczy, to tutaj problem jest jakby...
To są dwie tablice, które najczęściej spotykamy w lokalach gastronomicznych, gdzie mamy informacje, co dzisiaj w menu.
Tak, zgadza się. I tak.
I właśnie, ja wczoraj przyszedłem, panie Henryku, i jest sporo tych potykaczy. Mimo wszystko nie chcę donosić, które konkretnie adresy, ale jak to jest, że ten przypadek został...
Panie redaktorze, wszystkie przypadki zostały dostrzeżone.
Mhm.
Natomiast to, co było na deptaku do tej pory, to nie są tylko potykacze, tak w tym rozumieniu, o którym pan powiedział. Ja zaraz do tego wrócę. Mnóstwo elementów, no już mój ulubiony roll-up, tak, w kolorze zwariowana magenta, który reklamował obuwie i był przywiązany do latarni miejskiej o wysokości bodajże chyba 2,5 metra. No sorry, to nie jest potykacz, tak? Upraszczając sprawę. Coś o wielkości dwóch złączonych skrzydeł drzwiowych, tak, na górze, to też nie jest potykacz.
W tym przypadku, który był...
Ileś dodatkowych szyldów, które prowadzą do jakiegoś sklepu.
Mhm.
Wiemy, że nie może być nadmiaru szyldów, szyld może być na elewacji. Szyldy, które są rozstawione na ulicy, to nie są w naszym rozumieniu potykacze, ale
W tym przypadku, o którym mówimy, to co było przedmiotem sporu? Potykacz jakiej wielkości?
no tu akurat nie był gigantyczny, bo to nie chodzi tylko o wielkość, tak? Tylko chodzi o to, żeby nie mnożyć pewnych rzeczy. I teraz filozofia jest taka, że żeby coś na nowo zrobić, to trzeba po prostu pewne sprawy uporządkować. Jak mamy budynek, ruderę jakąś, to żeby zbudować coś nowego, to musimy rozebrać, uprzątnąć gruz.
Ale jaka to była działalność?
I to była, z tego co pamiętam, sprzedaż bielizny chyba, tak?
Pamięta pan?
Natomiast ja wrócę do tych potykaczy, dlatego że widzimy w tej chwili bardzo mocno i też po rozmowach, bo to nie jest tak, że my nie wyciągamy wniosków. Każdy akt prawa miejscowego może być korygowany, kiedy my też nabierzemy doświadczenia w jego stosowaniu. I widzimy w tej chwili bardzo wyraźnie, ale nie, że sami też żeśmy, tylko po rozmowach z przedsiębiorcami, że coś takiego jak potykacz, ale o zmiennej treści, czyli taka tablica ofertowa, jednakowa, jeśli chodzi o wymiary, nieprzeskalowana, estetyczna, gdzie można będzie pewne rzeczy, powiedzmy, zmieniać, zapisać, jeśli chodzi o treść, jest potrzebna. I powiem tak.
Czyli bijecie się w piersi, przyznajecie się do winy, że jednak Warto słuchać albo wyciągać wnioski z rozmowy, bo to jest pewna refleksja, na którą ja czekałem.
Nie, to znaczy Nie, to znaczy, ale to nie ma nic,
Nie wiedziałem, że już pan o niej powie, bo opozycyjni radni grzmią.
nie ma.
To skandal, zamiast prezenty na święta, mandaty. Przyznają opozycyjni radni, że byli za przyjęciem uchwały o utworzeniu Parku Kulturowego, ale nie spodziewali się aż tak restrykcyjnej formy.
No. Dwa mandaty na pół roku przy setkach podmiotów, panie redaktorze.
Kiedy, bo ta rozmowa za chwilę będzie toczyła się w sieci dalej, kiedy można spodziewać się korekty rybnickich przepisów?
No tutaj wróćmy jeszcze do tych potykaczy i do opozycyjnych radnych.
Mhm.
Ja bardzo...
Ale zaraz wrócimy, ale tylko to jeszcze, żeby słuchacze Radia 90 usłyszeli. Mówimy o pierwszym kwartale przyszłego roku, bo w czwartek jest sesja.
To już zaraz, bo może jeszcze dojdę do tego, o czym mówimy, tak, żeby nie było, że będziemy mieli powrót do przeszłości.
Mhm.
Nie, nie będzie tego, co stało na deptaku do tej pory i wszystko było określane, potykacz, chorągiewka i tak dalej. Tego nie będzie. Nie będzie. Nie będzie powrotu do przeszłości. Natomiast uważamy, że powinny być potykacze wystandaryzowane. To nie będzie nic bardzo wymyślnego. To będzie coś, co będzie mógł mieć każdy, ale przede wszystkim uważamy, że tego typu rodzaj reklamy czy informacji, można nawet tak powiedzieć, informacji jest potrzebny w gastronomii i tu postawmy kropkę.
I tu postawmy pauzę. Dziękujemy słuchaczom Radia 90. Miejski konserwator zabytków w Rybniku Henryk Mercik jest porannym gościem Radia 90. Rozmowa trwa dalej w sieci. No i wracamy do naszej rozmowy o tych potykaczach, które rozumiem są dzisiaj szansą na znalezienie takiego porozumienia albo tym, co może pomóc. Ja rozmawiałem z panią sprzedającą słodycze na deptaku. Nie będę wymieniał nazwy, ale wszyscy pewnie wiedzą, o kogo chodzi. Pani od wielu, wielu dekad sprzedaje słodycze i mówi tak, no przyznałam rację.
Jacka Jagadki, no.
<laughs> Gdzie przyznałam? No musiałam ten potykacz ściągnąć i spadły mi od razu obroty. Zauważacie państwo, że dzieje się tak, że brak takiej informacji powoduje, że klient nie wejdzie tak chętnie do sklepu.
No może tak być, tak. To znaczy i w ogóle są aspekty pozytywne i negatywne, nie? Bo pozytywny aspekt tego wszystkiego jest taki, że zniknęło tak naprawdę w dużej części to całe badziewie, ten cały śmietnik, tak, który był. Bo śmietnik jest nie tylko na elewacjach, ale także w tej przestrzeni,
No bijemy się o klienta, to jest normalne, tak?
którą <laughs> chodzimy, nie?
Mhm.
Natomiast no,
Wracając do tych potykaczy, kiedy przepisy mogą wejść w życie i jakiej formy nabiorą?
Cały czas, powiem tak, cały czas my obserwujemy, jak ten park działa i dlatego nie obserwujemy tego zza biurka. Wygląda to tak, że pan Kamil Styga, nie tylko w towarzystwie wspomnianych już strażniczek, ale też sam, przede wszystkim chodzi w teren, robi zdjęcia, obserwuje i tak dalej. Po pierwsze, przygotowujemy się też do tego, co się stanie po upływie czasu vacatio legis, czyli już za niecałe 2 lata, za półtorej roku. Staramy się już pewne rzeczy zmieniać, a po drugie, no też uczymy się. Nie będzie na pewno tak, że będziemy co miesiąc wprowadzali jakiekolwiek zmiany i korekty, bo nie o to przecież chodzi. Natomiast myślę, że no ten termin, powiedzmy pierwszy kwartał, tak, przyszłego roku jest w jakiś sposób terminem realnym, że pierwsze korekty, czy doprecyzowanie pewnych rzeczy, dopuszczenie, jeśli chodzi o tą uchwałę naszą rybnicką, się pojawią, bo one się muszą pojawić.
To będą specjalne potykacze miasta Rybnika, rozumiem, w pewnym standardzie.
My
Miasto będzie, kto je będzie produkował, kto będzie kupował, czy będzie jakaś...
to nie ma, to tu tak nie jest.
To jest podobnie jak z parasolami w ogródkach, tak?
To jest tak, to jest podobnie jak z parasolami w ogródkach.
Mhm.
Będą określone pewne parametry tych potykaczy, tak? Przede wszystkim zakładamy jedną rzecz, że potykacz jest elementem informacyjnym, czyli zakładamy, że to nie jest dodatkowy szyld, który będzie na pstrokato dodatkowo ustawiony przy elewacji, ale to będzie element, gdzie zakładamy, że ta grafika będzie mogła być zmienna, tak? Na przykład jeśli mamy restaurację, to chodzi o to, żeby w jednym dniu napisać, że tu jest promocja, obiad dnia taki i taki.
Tak.
Żeby w drugim dniu napisać, że dzisiaj zapraszamy na to i na to. To samo na przykład dotyczy sklepów spożywczych, tak? Że dzisiaj taka czekolada i tak dalej. To jest potrzebne. Tak naprawdę są potrzebne pewne informacje, które się zmieniają w czasie i to rozumiemy. To jest absolutnie rzecz, która jest przydatna. Natomiast o co chodzi w tej standaryzacji? To nie chodzi o to, że trzeba kupić od kogoś i tak dalej, i tak dalej. Tylko że trzeba się trzymać pewnych zasad. Nikt nie będzie sprawdzał, czy co do centymetra i tak dalej. Natomiast chodzi o to, żeby nie przewymiarowywać, chodzi o to, żeby nie było jaskrawej kolorystyki. I jeszcze jedna rzecz, panie redaktorze. Chodzi o to, żeby było sprawiedliwie i dobrze w takim sensie, że jeden lokal, jeden potykacz, a nie, że jeden lokal, 0 potykaczy, a drugi 5, nie? Więc to się też działo i to nie jest do końca jakby w porządku. Natomiast
No ale przed wami dopiero będzie historia, kiedy będziecie przyglądać się elewacjom. To są 2 lata.
elewacjom już się przyglądamy i wiele rzeczy się już wydarzyło, bo żeby nie mówić, że pół roku i myśmy 200 złotych tak ściągnęli,
Mhm.
Elewacjom się przyglądamy. I jak pan zauważył na przykład, to są efekty dyskusji o tym, że jesteśmy w parku kulturowym. Kościelna 8, gdzie przywrócony został wystrój architektoniczny, kolorystyka. To jest efekt rozmów z inwestorem, który jest właścicielem też tej sąsiedniej kamienicy ze słynnym pawiem. Wspomniany tutaj sklep ze słodyczami. Proszę spojrzeć na tę elewację. Dwie panie, które mają lokale po prawej stronie od tego sklepu, patrząc na tę elewację, dostosowały swoją jakby połowę, tak? Zostało to zmienione, reklamy, wszystko. Naprzeciwko kamienica, tam gdzie jest bar Gucio, zielarnia rybnicka, odrestaurowana elewacja, to też jest efekt parku kulturowego. Przemalowana, odrestaurowana i uporządkowana pod względem reklam elewacja na rynku 2. To znowu kolejny efekt parku kulturowego, więc nie czekamy, nie?
I tutaj brawa dla Rybniczan, ale pytanie o miejskie lokale, które są puste, które czekają na wynajem. Nie martwi to pana, że one szpecą park kulturowy?
Znaczy lokale, które czekają na wynajem, no trudno powiedzieć, że szpecą. One świadczą,
A jest ich coraz więcej, jest ich sporo, mówiąc krótko.
panie redaktorze, i jako konserwatora zabytków martwi mnie to, co szpeci. Jako architekta, bo jestem architektem z zawodu <clears throat> i pewne rzeczy postrzegam też szerzej, to oczywiście, że można powiedzieć, że pustostany martwią. One zawsze martwią, ale one nie wynikają w żaden sposób z tego, że jest park kulturowy, tylko wynikają z różnych czynników, z kondycji rynku.
Z kondycji rynku, no oczywiście. Dobrze, to zapytam jeszcze o konkretny...
Natomiast tutaj Rybnik nie ma tak potężnego, proszę mi wierzyć, proszę pojechać do Zabrza, do Rudy Śląskiej albo do Chorzowa na główną ulicę Wolności.
No. Oj.
Tam jest prawdziwy festiwal pustostanów. Nie ma w żadnym z tych miast parku kulturowego. Jest całkowita wolna amerykanka, jeśli chodzi o reklamy, o tego typu rzeczy. W Chorzowie to widać szczególnie i proszę zauważyć, że
Wie pan, w takich sytuacjach dokręcanie śruby jeszcze mogłoby się skończyć w ogóle.
ja myślę, że z braku zasad nie przybywa sukcesu.
Korzystając z okazji, chcę pana zapytać o jeszcze jeden rybnicki adres, dyskotekę przy ulicy Wiejskiej. Ona jest pomalowana, nie będę wymieniał nazwy, wszyscy wiedzą, o jaką chodzi. Zasłynęła w czasie pandemii. Ona jest pomalowana w kolorze granatowym, niebieskim. To jest kolor dopuszczalny, bo z tego co wiem, to pan...
No, są jeszcze akcenty
Jest intensywna korespondencja między miastem a właścicielem dyskoteki.
jaskrawe, tak. Znaczy powiem tak, że jest to niezgodne z zasadami określonymi w uchwale o powołaniu Parku Kulturowego.
No i czy państwo ukarali tego człowieka?
I ten człowiek, nie spotkaliśmy tego człowieka wychodząc tak na miasto, więc ten człowiek został wezwany nie po to od razu, żeby go ukarać, ale po to, żeby porozmawiać, tak najpierw, żeby on wyjaśnił, dlaczego tak się stało, natomiast on po prostu nie odbiera, właściciel nie odbiera naszej korespondencji, ale proszę mi wierzyć, że Na pewno takie spotkanie nastąpi. No jest to wyjątkowo taki niedobry przykład, tak? Bo chociażby w aspekcie tego, co powiedziałem, że właściciele nieruchomości potrafią się dostosować, a nawet przychodzą, pytają, jaki kolor oni by chcieli zmienić, nie chcą już tych mocnych żółtych, nie chcą takich kolorów, które być może były modne w latach 90., tak? Ale od tego się odchodzi. Chcemy, żeby Rybnik był jak najbardziej elegancki, żeby był schludny, a tu nagle no, wracamy.
No właśnie, i tu mamy niebieską dyskotekę, czy granatową.
No to właśnie, to jest taki zły przykład, kiedy w przestrzeni, która jest nasza wspólna, w przestrzeni, która powinna być elegancka, gdzie nie powinny budynki do nas krzyczeć.
No ale widzi pan, ale miasto nie potrafi póki co wyegzekwować tego koloru na elewacji. Mówi pan, że nie potrafimy skutecznie doręczyć korespondencji.
Nie, to tak nie jest, że nie potrafimy. Są pewne procedury, według których trzeba działać. I nie ma, że nie potrafimy, tylko każdemu trzeba dać szansę. Może pan wyjechał na wakacje, panie redaktorze, może nie mógł, może był chory, tego nie wiemy, więc musi to się odbyć zgodnie z określonymi procedurami. Nie można powiedzieć, że jak ktoś raz nie odebrał listu, tak, to my od razu naślemy tam jakiś cały oddział Straży Miejskiej. Nie,
No tam nie jeden oddział był w czasie pandemii. Dobrze.
tak to nie działa, no tak, no ale sam pan widzi, że jest to sytuacja w jakiś sposób specyficzna.
<laughs> Mamy święta za pasem, dokładnie za tydzień Wigilia. Patrzymy, jak jest miasto przystrojone, czy konserwator zabytków także ma uwagi, czy jakby park kulturowy opisuje ten przedświąteczny wystrój, czy tutaj do niczego się nie doczepiamy? Czy mamy prawo się w ogóle doczepić?
Panie, mamy się prawo doczepić do niektórych rzeczy, ale w tym roku absolutnie do niczego się nie doczepiamy. Wydaje mi się, że Rybnik jest pięknie przystrojony i podoba mi się to, jak Rybnik przedświąteczny wygląda. Trochę brakuje może śniegu, tak, który dodałby takiego smaku tym wszystkim ozdobom, ale uważam, że też na tle innych miast chociażby Rybnik wypada bardzo elegancko, a przy tym po prostu atrakcyjnie i myślę, że tak to powinno być.
Ale czy sprzedawcy, handlowcy, chcę o to dopytać, mają wolną rękę, jeżeli chodzi o przystrojenie tych swoich elewacji w świąteczne? Wie pan, obserwując czy Niderlandy, czy inne miasteczka, chociażby austriackie niedaleko, to widzimy, jak one są przystrojone gęsto, tak? Z tych okien się wszystko wylewa. Czy to jest w ogóle dozwolone w uchwale o...
Panie redaktorze, święta są wyjątkowym czasem i w czasie świątecznym wolno więcej, tak, pod warunkiem, że nie przekracza się pewnych granic i pewnych standardów.
Można więcej?
Natomiast Nigdy nie było żadnego pomysłu, żeby wręcz należy działać odwrotnie, należy wspierać tych, którzy chcą miasto dekorować. Jest dużo dekoracji miejskich, są też prywatne, przy dekorowanie witryn sklepowych i tak dalej, jak najbardziej jest na miejscu. Starajmy się wykorzystać jakby to, co mamy do dyspozycji.
Dziękuję za poranne spotkanie, za poranną rozmowę. Pewnie tych rozmów z handlowcami będzie sporo, bo jest o czym mówić.
One się dzieją, tak?
Tak. Mhm.
One się toczą i bardzo zachęcam do rozmów. Pan Kamil Styga to nie jest tylko ktoś, kto poucza, ale to jest też osoba, która potrafi absolutnie fachowo doradzić i potrafi jakby pokierować, żeby było lepiej, żeby było bardziej skutecznie, jeśli chodzi o reklamę. Ma naprawdę duże doświadczenie. I proszę to jakby zachęcam, żeby to wykorzystywać, żeby rozmawiać, w jakim czasie, co ewentualnie można skorygować, jak zrobić, żeby dotrzeć do klienta. On się na tym zna, wychodzi, tak? Nie siedzi w biurze, to nie jest tak, że trzeba przyjść, umówić się, tylko możemy go spotkać w centrum miasta i wydaje się, że to jest taka okazja, żeby zapytać, dopytać. Zanim cokolwiek będzie, jak to się mówi, na twardo, można zawsze, no zawsze, jak to się mówi, warto rozmawiać, do czego bardzo, bardzo zachęcam.
Powiedział w porannej rozmowie w Radio 90 Henryk Mercik, miejski konserwator w Rybniku. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję za
Dziękuję również.